Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku. <clears throat> Już troszeczkę mi zachrypnął głos, ponieważ już troszeczkę dużo językiem klepie, tak bym powiedział, ale to nie ma problemu, ja lubię. Już moi starsi widzowie po prostu dobrze o tym wiedzą, że gadać lubię i basta. Dobrze, znajdujemy się na rynku e, w mieście Głogówek, tak, bo to jest seria z Głogówka, bardzo ładnego miasteczka, perełki śląskiej, śląskiej architektury zabytkowej według mnie. No i znajdujemy się przed, no powiedziałbym późno już renesansowym e, kości- ratuszem, ponieważ wybudowany on został w tysiąc sześćset ósmym roku, czyli bardzo, bardzo już późny renesans. Wczesny barok, ale jeszcze pod renesans można go zaliczyć. Obecna forma pochodzi z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. E, no, według mnie ładnie on wygląda. Z tego, co kiedyś czytałem, został on zniszczony podczas drugiej wojny światowej i odbudowany w latach pięćdziesiątych. No, myślę, że długo nie będziemy się nad nim zatrzymywać, bo głównym tematem odcinka jest tutaj o nieopodal znajdujący się klasztor Franciszkanów. No, powiedziałbym, była to pierwotnie świątynia gotycka, ale później została ona przemianowana w klasztor i no, według mnie bardzo ciekawe znajdują się tam zabytki architektury, ponieważ znajduje się tam bardzo e, ciekawy, no, replika domku loretańskiego z Loretto, e, których w Polsce jest bodajże dwa. No i jest to bardzo ładny zabytek architektury barokowej. Ale myślę, że do tego już przejdziemy we wnętrzu świątyni, a teraz kierujmy się w jej kierunku. Niestety w klasztorze jest teraz msza, dlatego będzie problem z wejściem do środka. No, myślę, że po prostu sobie to jakoś odpuścimy, ale najbardziej na uwagę całej świątyni po prostu zasługuje przepiękny, przepiękna kopia właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, kościół e, domku loretańskiego z Loretto. Był on, jest on zbudowany w roku tysiąc sześćset trzydziestym, czyli już to świadczy o starości całej tutaj architektury, yy, architektury Głogówka, ponieważ no jak wiemy, no co by tu po prostu powiedzieć, no tysiąc sześćset trzydziesty rok był dosyć dawno, prawie czterysta lat temu, a był to tylko takie już dopieszczenie pod względem architektonicznym wnętrza tej świątyni, ponieważ kościół pochodzi właśnie z wieku czternastego, ale przebudowany do obecnej formy został w wieku szesnastym. Wnętrze bardzo ładne, myślę, że no niestety teraz jak już tam nie wejdziemy, to postaram się przynajmniej parę, parę zdjęć, przynajmniej najbardziej tego domku loretańskiego oraz wnętrza umieścić. Kościół na pewno charakteryzuje się ładnym, takim szarym, jakbym to powiedział, takim typowo ciemnym piaskowcem, ciemnego piaskowca w, w wnętrzu, zdobionym ciem-, ciemnym piaskowcem. Na uwagę na pewno za, za, zasługują organy, no i oczywiście ten bardzo ciekawy domek loretański. No świątynia dosyć ciekawa na planie krzyża, tak, bo jest to kościół na planie krzyża. Wejście jest po stronie tutaj właśnie e, wschodniej i zachodniej. Tutaj mamy pewnie stronę zachodnią, bo chyba krzyż, e, na planie krzyża zaczynamy od e, tutaj, o tego, oto tutaj tego frontu. To jest chyba front świątyni od tej tutaj wieżyczki. To pewnie jest wieżyczka dzwonnicza, z dzwonnicą raczej. Wieżyczka pełniąca funkcję dzwonnicy, tak bym powiedział. No i tak to się wszystko prezentuje. Może jeszcze jedno ujęcie od strony tego skrzydła, powiedziałbym, wschodniego. Tak się kościół prezentuje, tak od strony frontalnej. No, powiem wam, robi wrażenie. Jest to naprawdę duża, duża świątynia, ale chyba jest jakaś leciutka nadzieja, że przynajmniej ten domek loretański po prostu wam obrysuję. Po prostu wejdę i coś tam zobaczę, a jak nie, to nie. No niestety nie za bardzo udało się tam wejść. No udało się wejść, ale myślałem, że nie będę po prostu nagrywał. No i tak się prezentuje kościół od strony tej głównej wieży. No i widać tutaj skrzydło boczne. To chyba nie jest prezbiterium, ponieważ z tego, co chyba widziałem, prezbiterium znajduje się na przodzie, tam jak mówiłem, od tej wieży dzwonniczej. <laughs> Tak, jeszcze raz to powiem. Funkcją dzwonniczą, funkcją dzwonnicy. No, naprawdę piękne organy, a domek loretański to jest coś naprawdę też bardzo pięknego. A ja już zapraszam Was do ostatniego ujęcia przedstawiający, przedstawiającego ratusz od strony, powiedziałbym, od strony wjazdu na rynek, od strony Głubczyc, tak bym opowiedział. No i tak się prezentuje ratusz od, <laughs> tak jak powiedziałem, od strony wjazdu do Głogówka, od strony, a raczej na rynek od strony Głubczyc. Troszeczkę zawiłe, ale dla mnie bardzo prawdziwe. No ale powiedziałbym od strony tutaj frontalnej. To już chyba jest front tej oto, tej budowli typowo późnorenesansowej. Mi się ona podoba. Moi koledzy mają troszeczkę inne zdanie. Uważają, że nie jest to aż tak ładna budowla i nie zasługuje na dużą uwagę. Według mnie jest to ładny rynek z ładnym, ładnym bardzo ratuszem. Tutaj gdzieś, nie wiem, kamienica pod numerem dwadzieścia jeden, jest to dom Franciszka Sebastianiego, ten sam, tego samego architekta, co zaprojektował prawie wszystkie polichromie i wnętrza, przepiękne barokowe wnętrza prawie wszystkich świątyń w tym oto miasteczku oraz w innych przykładach, bodajże chyba sanktuarium w Rudnej, sióstr, sióstr Florysek, coś takiego. Ale nie brnijmy w ten temat, bo chyba coś pomieszałem, ale na pewno też kościółka parafialnego w Maciowakszach, który na kanale już się pojawił. E, ale o tym już mówię i mówię i mówię, ale tylko chciałem nawiązać, ponieważ na tym rynku był jego dom rodzinny. Albo nie wiem, rodzinny, ale po prostu dom. No i myślę, że już teraz odcinek na pewno zakończymy i przejdziemy do nagrywania ostatniego punktu w, w tym oto uroczym miasteczku, na którym chcę troszeczkę się zatrzymać, czyli przepięknym parafialnym kościele świętego, pod wezwaniem świętego Bartłomieja, który naprawdę ma piękne barokowe wnętrze. A jeśli chcecie to zobaczyć, to zapraszam do kolejnego odcinka z turystyki rowerowej z podserii z Głogówka.
Cześć. Już wiem też, że kiedyś nagrywałem to wszystko, ale po prostu miałem o wiele gorszy telefon. Może nie był on taki zły, ale aparat troszeczkę nawalał i raczej kamera. No dlatego troszeczkę tak uuu, ruszało, ale to <laughs> tak właśnie. E, no i myślę, że teraz o wiele lepiej to się wszystko ogląda. No czasami też tam trochę ruszy, ale już nie tak jak kiedyś. No a ja już teraz na pewno już z wami się pożegnam. Cześć!